Siemanko, widzowie, dzisiaj to mój pierwszy odcinek taki duży, bo już nagrałem dwa shortsy na moim kanale Borysal. Dzisiaj jest taki odcinek bardziej krótszy, bo będę ogólnie nagrywał z różnych gier. No ogólnie, że gram, nie wiem, jakieś coś, no wiecie pewnie o co mi chodzi. Zachęcam gorąco do subskrybowania. Będę nagrywał oczywiście z różnymi osobami i hejterów będę po prostu blokował. Dzisiaj chciałem Wam pokazać po prostu mój kanał, moje konta. Będę Wam pokazywał moje konto w Robloxie, na Steal a Brainrot i Grow a Garden, w Fortnite, Clash Royale, a w Minecrafcie pewnie nie muszę, no bo to nie jest za bardzo takie coś do pokazywania. Możecie mnie znać stąd, że występowałem też na filmikach u Kekson, ty Mieszko, ty i z Brawl Stars też nie będę pokazywał konta, bo wrzuciłem to już na shorcie. Najpierw Grow a Garden. Piszcie oczywiście, z kim chcecie, żebym nagrywał odcinki najbardziej. Czy wolicie, żebym sam nagrywał? Piszcie w komentarzach. No a ja już wbijam na Grow a Garden. Moje konto w Brawlu, jak mówiłem, pokazałem już na tym wcześniejszym. Tym. No na rolce. Dobra, to jest mój skinek. Wiem, bardzo kit skinek i taki bambiczkowy, ale ja go mam dlatego, że na 100 subskrypcji robię specjal i że kupuję 800 robuxów i robię sobie skina i inne rzeczy tam daję. O, tu moja taka koleżanka z tego, nieważne. Tu jest, wyrosła mi ostatnio taka Elder Strawberry. Wiem, to nic wielkiego, ale to jest mój ogród. Bardzo słaby, wiem. No, ja nie jestem jakiś bardzo dobry w Grow a Garden. W sumie to nie trzeba być dobry, tylko dużo grać. No, ja nie jestem jakiś bardzo w to dobry, ale no, taki mój ogródek. Jeśli Wam się podoba, to możecie zostawić lajka. No, chyba nie jest taki najlepszy, jak mógłby być. Możecie powiedzieć, co według Was z tego ogrodu jest najlepsze. Napisać w komentarzu oczywiście. No to nie przedłużając, to jest Grow a Garden. No, to wiadomo, w sensie to jest mój ogródek po prostu. Jeszcze sobie sklep zobaczę szybko. To jest w sklepie. Tyle mam kasy, ile widzicie. No dobra, no to wychodzimy. Pokazuję Wam teraz Steal a Brainrot.
Ja mam jeszcze Steal a Brainrot na komputerze, tam mam lepszą bazę niż tu. A tutaj taki pech, że mi gość ukradł dwa Los Tralaleritos i jest trochę słabo, bo ja w ogóle miałem raz takiego laga, że nie mogłem się ruszać i ani blokować bazy, ani nic. I tam ludzie mi kradli dwa Los Tralaleritos mi ukradli. No więc ogólnie nie mam za dobrych teraz tutaj rzeczy. Na komputerze co prawda mam Los Tralaleritos. No musi się załadować bazę. Teraz wam pokażę ją dokładnie. Tutaj mam Lionel Cactuselli, Glorbo Fruttodrillo, Lionel Cactuselli. Tutaj zaraz się powinny załadować brainroty. W sensie, no, bo patrzcie, tutaj miałem mega dużo brainrotów, a jak mówiłem, miałem strasznego buga. Na komputerze to mam jeszcze górne piętro bazy i mam po prostu Los Tralaleritos, wszystko tam mam. No ogólnie tutaj bardzo słabo, bo ja na telefonie prawie nie gram w Steal a Brainrot, ale może z komputera też nagram coś, jak gram w Steal a Brainrot. Będę też nagrywał z tej gry. No, kupimy sobie go. No to ogólnie tyle, jeśli chodzi. Dobra, tylko zobaczę co. Dobra. No, to tyle co. O, to tyle o Robloxie. Teraz wchodzimy sobie w Clash Royale. I w Clash Royale. A, jest aktualizacja. Dobra, to Clash Royale zrobimy potem. Chyba że teraz aktualizuję, no to już widzimy się po aktualizacji. No dobra, ogólnie to teraz jest mały błąd techniczny i nie mogę zaktualizować Clash Royale, ale jak będę już miał zaktualizowane, to wam pokażę. Na tym filmiku raczej nie, ale w kolejnych wam na pewno, jak będzie jakiś nagrywany z takich typu rzeczy, to wam będę pokazywał. To jest teraz dzisiaj w tym filmie ostatnia gra. Dzisiaj krótki film, taki inny niż inne. Po prostu inne będą trochę dłuższe, bo będę nagrywał po prostu z gier jakiś. A tutaj na razie taki wstępny odcineczek, pokazywanie moich kont. Tu w Fortnite mogę powiedzieć, że moje takie najwyższe statystyki: 40 winów z koronką. Moje najlepsze to.
No najlepsze osiągnięcie wina z koronką. Najlepsza wbita ranga Diament 3, no taka nie za dobra. W tym sezonie mam na razie chyba drugi level, ale prawie w ogóle nie grałem. A najwyższy mój level to 326. Bo tak sobie zapamiętałem właśnie to. Teraz pokażę wam moją szafkę. Mam 6800 fałdolców. No i teraz moja szafka. Tak pomału wam pokażę. Jestem fanem Eminema, też pewnie jakieś edity się z nim pojawią na moim kanale. I mam sporo skinów Eminema, bo lubię bardzo. Aura. Tu pokazuję wam z bliska bardziej takie skiny wartościowe niż inne. A tutaj ten glutek. Ale to wiecie pewnie. Ci, co wiedzą, to niech zostają suba. Skąd on był? Bohaterka. Ja ostatnio kupiłem takiego wojownika teriyaki. I coś się zbagował. Taki. No a bohaterka bohaterką. No ogólnie no to takie mam konto w Fortnite. W tym sezonie grałem chyba tylko dwie rundy, stąd mam ten niski poziom. No ale to ogólnie tyle, jeśli chodzi o moje konto z Fortnite'a. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał, chociaż był bardzo krótki. No ale był krótki, ale bardziej taki na wstęp. Konto z Brawl Stars macie już na shortsie, który wrzuciłem. A Clash Royale pokażę Wam, jak będą, no jak tam wszystko zrobię, bo na razie nie wiem, co tam się stało, ale mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, nie zmuszam oczywiście i mam nadzieję, że Wam podobał się ten filmik. Nara.